Francuski startup Plaxtil inaczej niż wiele innych biznesów na całym świecie nie stracił na pandemii koronawirusa. Stało się to za sprawą zużytych maseczek. Na początku pandemii płyny dezynfekujące oraz maseczki ochronne były prawdziwym towarem deficytowym. Zainteresowanie ich zakupem było ogromne, a dostępność mocno ograniczona. Z biegiem czasu sytuacja zaczęła się jednak zmieniać, a zużyte maseczki w hurtowych ilościach zaczęły trafiać do koszy na śmieci. Wiele miast musiało się uporać z problemem olbrzymiej ilości zużytych maseczek na ulicach. We Włoszech z kolei największym kłopotem był fakt, że trafiły one do morza. Jednak tam, gdzie pojawiły się problemy, niektórzy wpadają na innowacyjne pomysły na biznes. Najlepszym przykładem jest francuski startup, dla którego paradoksalnie pandemia była doskonałą okazją na rozwój. Dzięki niej udało się opracować technologię tworzenia plastikowych przedmiotów z tekstyliów. Dostrzegając problem porozrzucanych maseczek w losowych miejscach, startup postanowił na tym skorzystać. Powiedzieliśmy sobie, to niemożliwe, te maski nie mogą po prostu być wyrzucane lub spalane. Możemy je podać recyklingowi i coś zrobić z tego materiału, mówił Oliver Cliville, współzałożyciel startupu, cytowany przez France 24. Czyli na początku można było wzbogacić się na sprzedaży maseczek, a teraz na ich skupie. No nieźle, podwójny biznes. No ale niestety mało kto na to wpadł. A wy jak robicie kasę w czasie COVID-u? Dajcie znać w komentarzach, a tu wyświetla wam się film o tym, jak to szaleństwo się zaczęło.